Ślotała planowała ślub z Borysem Szycem. Nad ich związkiem zawisły czarne chmury. Zosia Ślotała, niespełniona modelka, która została stylistką, miała dwadzieścia jeden lat, gdy los postawił na jej drodze Borysa Szyca. Nie jest tajemnicą, że to właśnie on wprowadził ją na salony, na które wcześniej nie miała wstępu. Aktor po latach wyznał, że żałuje upublicznienia ich związku. Gadanie o związkach później obraca się przeciwko tobie, stwierdził. Pod koniec dwa tysiące dwunastego roku plotkarskie media ekscytowały się ślubnymi planami Borysa Szyca i młodszej od niego o dwanaście lat stylistki Zosi Ślotały. Nawet poważny Newsweek uznał za stosowne poinformować swych czytelników, że wzięty aktor, który uciekł już sprzed ołtarza kilku kobietom, w końcu zamierza się ustatkować. Zosia to idealna kandydatka na żonę dla gwiazdora, stwierdził autor artykułu Czy Szyc dojrzał do ślubu. Niestety, bardzo szybko okazało się, że Borys nie jest jeszcze gotowy na żeniaczkę. Wkrótce po tym, jak jego zdjęcie z Zosią pojawiło się na okładce gali, znów był do wzięcia. Borys Szyc poprosił podobno Zosię Ślotałę, by została jego żoną, w ostatnią noc dwa tysiące dwunastego roku. Byli już wtedy parą od kilku miesięcy, wydawało się, że początkująca stylistka będzie tą, która wreszcie ujarzmi słynącego z rozrywkowego stylu życia aktora. Pochodząca z tak zwanego dobrego domu Ślotała, córka zamożnego biznesmena, wkroczyła do show biznesu pewnym krokiem i z zamiarem zrobienia wielkiej kariery, o której od lat marzyła. Już wcześniej próbowała swych sił jako modelka, ale chodzenie po wybiegu i firmowanie swoją twarzą cudzych projektów nie było szczytem jej ambicji. Po ukończeniu prywatnego liceum, choć ojciec próbował przekonać ją do studiowania finansów, wyjechała do Mediolanu, by w tamtejszym Istituto Europeo di Design uczyć się fachu stylistki. Studia skończyła z wyróżnieniem, a do Polski wróciła nie tylko z głową pełną pomysłów, ale też z doświadczeniem w doradztwie zakupowym, personal shopping, które zdobywała, prowadząc we Włoszech własną firmę. Mało kto pamięta, że po powrocie z Mediolanu Zosia spotykała się przez chwilę z tancerzem Żorą Korolewem, ale głośno zrobiło się o niej, dopiero gdy związała się z Borysem Szycem.
O Zosi i Borysie mówiono, że są idealnie dopasowani. Niestety, aktor nie chciał dla ukochanej zrezygnować z kawalerskich nawyków, więc nad ich związkiem szybko zaczęły zbierać się czarne chmury. Ślotała była w szoku, gdy pewnego dnia, a przebywała wtedy w sprawach zawodowych w Londynie, zobaczyła w sieci zdjęcia Szyca w ramionach aktorki Natalii Rybickiej. Paparazzi przyłapali ich na romantycznym spacerze w Sopocie, co wystarczyło, by brukowce obwieściły koniec związku Borysa i Zosi, którzy jednak, jak się okazało, wcale nie mieli zamiaru się rozstać. Tak przynajmniej twierdzili, gdy ktoś pytał ich o plany na najbliższą przyszłość. Dopiero kilka miesięcy później wyszło na jaw, że zamiast stanąć na ślubnym kobiercu, aktor i stylistka podjęli decyzję o zakończeniu związku. Tak naprawdę decyzję tę podjęła Ślotała, której, o czym było głośno, wpadł w oko podczas wypadu na festiwal filmowy do Cannes milioner Edmond Eisenberg, syn właściciela znanej na całym świecie francuskiej marki kosmetycznej, którego przedstawiła jej była żona Piotra Adamczyka, Kate Ross. Zosia wpadła po uszy. Edmond to jej wymarzony mężczyzna, mają wiele wspólnych pasji i wcale bym się nie zdziwiła, gdyby ten związek zakończył się poważnymi deklaracjami, cytowała słowa jednej ze znajomej stylistki Plejada. Zosia Ślotała i Borys Szyc, ich ścieżki wciąż się krzyżują. Nie omijamy się. Jak wiadomo, to jednak nie Eisenberg założył na palec Zosi obrączkę. Ślotała od września dwa tysiące dwudziestego roku jest żoną Kamila Hajdara, z którym jeszcze przed ślubem doczekali się dwójki dzieci. Borys Szyc też w końcu spotkał miłość życia, związał się z poznaną wiele lat wcześniej na planie spektaklu Teatru Telewizji Justyną Nagłowską. Ożenił się z nią w dwa tysiące dziewiętnastym roku, rok później powitali na świecie syna Henryka. Uchodzą dziś za jedną z najszczęśliwszych par polskiego show biznesu. Choć Zosia i Borys już ponad dekadę nie są razem, ich ścieżki wciąż się krzyżują na różnego rodzaju imprezach, premierach, pokazach mody i innych tego typu eventach. Zawsze, gdy na siebie wpadną, witają się uprzejmie i na tym koniec. Mamy normalne relacje, nie omijamy się. Jesteśmy dorośli i każde z nas żyje teraz swoim życiem. On ma cudowną żonę, ja mam cudownego męża, mamy cudowne dzieci i wszyscy jesteśmy szczęśliwi, stwierdziła Zosia Ślotała w rozmowie z Jastrząb Post.